Cześć wszyscy, z tej strony Berserker, a to jest po raz kolejny Chivalry Medieval Warfare prosto z trybu potyczki drużynowej. Oczywiście, jak można się domyślić, to nie jest gra drużynowa, w której to wszystko zależy od tego, ilu żebyśmy doszli z jednego punktu do drugiego, lecz na tym polega, żebyśmy jak największą ilość przeciwników ubili. Bo to jest jako taki, no po prostu team deathmatch i w którym po prostu się bijemy i mało ważne jest to, że ktoś musi dojść do jakiegoś punktu, żeby zabić a to coś przeniesiono mnie do innej drużyny. I to jeszcze w najlepszym momencie, kiedy już miałem zacząć walczyć z innymi przeciwnikami, nie? No tak. To teraz muszę się skupić nie na czerwonych, lecz na niebieskich. Po raz drugi chyba, to jest drugie nagranie, w którym mi się na samym początku takie numer zdarzył, że mnie po prostu przerzucili do drużyny innej. I no trochę będzie mi ciężko się teraz przerzucić, bo już myślałem, że będę walczył z masonami, a tu proszę, muszę walczyć z zakonem Agata i tak dalej. Okej. Tutaj się tną, to ja się tutaj też wbiję. Będę się też bił z przeciwnikiem. A! Kurka wodna, bym się... No, nie! Jak ja nienawidzę tych z tymi scyzorykami. Podbiegać i taki ała, jeszcze dostałem od swojego, nie? No to jest mądre. Wylałem. Zobaczymy, co się stanie. Pewnie nic. Bo pewnie nikt nawet nie jest tam. Tutaj też wyleję. I też się nic nie stało. A ja to się... Oczywiście przeciwnik się myli z towarzyszem. Bo w takiej ciemnicy siedzimy. <laughs> A ten za nietoperkę robi, czy jak? A, masz! Olcz! No, what? No co za... Uciekł mi. A ja nie mogę go trafić. Oczywiście. Jakbym się kurka tego nie spodziewał normalnie.
No, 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 no. No proszę, jedziemy, jedziemy. No, zabił go. Tutaj olej wylewa się. Tutaj trzeba mieć naprawdę dużo szczęścia, żeby w ogóle ktoś tym całym sprzętem poszedł. A raczej chodzi mi konkretnie o tym korytarzem, żeby poszedł. Bo i później, żeby nam się udało w ogóle go... Aha! Ała! Ała! Aha! Zabił mnie, ale i jednocześnie zabił swojego. No to trochę niezbyt mądrze. Czyli praktycznie wyszedł na zero, bo i zabił swojego, i zabił mnie. Oho. Duża masa idzie. Ore, ty, nie ma to jak być obróconym całkowicie w innym kierunku. Stan wyczerpania rycerzy 95%. Już? Czyli to nie za bardzo wygląda dobrze. No, moi cały czas są ubijani niż ubijają. Więc ała. Dobra. O je, ale przynajmniej przed swoją śmiercią zaciągnąłem dwóch za sobą, więc czuję się dobrze z tym i jest ok. Ale mam dziwne wrażenie, że z powodu tego, że niby się skończyły nam już te liczebność naszych rycerzy, za chwilę się to starcie, tak to nazwę, za chwilę skończy. Bo nikt więcej nie może się narodzić, a przeciwnicy mają chyba jeszcze ileś tam procent. Więc... Aha. No i tu się broni. Au, au. Ajajaj. Ale też zabił swojego. <laughs> To jest dobre. Zabić jednego z przeciwnika i od razu też załatwić swojego. A, tutaj stoi jeden. Ostatni. Serio? I oni go nie zauważą? Serio? No nie no. <laughs> Czy to są jakieś żarty? On sobie po prostu tutaj gdzieś stoi, no chodzi i oni go nawet nie zwrócili na niego uwagę? No, no bez żartów. On sobie krąży i nic i... No, Ogólnie jesteśmy przegrani i nie przywracamy się do życia. Man suicide. <laughs> Heh. O rety, o rety.
Over here, Squire. I need help with my codpiece.
O rety. No zaraz go mogą dorwać. Więc <laughs> to się tak nie skończy w... A, oa, no proszę. I zakon Nagata wygrał. I koniec bitwy. No ale dobra. To był kolejny odcinek z Chivalry Medieval Warfare. Po dość długiej i dziwnej sytuacji w wykonaniu rycerzy zakonu Agata. No ale ja widzę się z wami w kolejnym odcinku, więc na razie, do zobaczenia i cześć.